No cześć, weryfikacja drugiego prostownika Solid dwadzieścia. Rozgadywał się nie będę, bo, bo po co? Do czego służą mi te filmy, to jest moja sprawa. Tak jak dostałem komentarz, że poprzedni to był, to nie była weryfikacja, tylko obmacywanie kabli, nie? No <laughs> spoko. Mo, mo, można i tak to nazwać. W sumie, w sumie autor komentarza miał, miał rację. No to teraz nie będę dotykał. Skąd są te cztery prostowniki? To są prostowniki po reklamacji. I one sobie zostały w sklepie. To są takie leżaki sklepowe. No i znajomy poprosił mnie, czy, czy to ma dalej leżeć, czy wywalić na złom, tak? Dlatego ta weryfikacja, co z tym zrobić, tak? No i tutaj to też jest właśnie, jak widać, nie jest on jakiś tam zniszczony. Żabki nie widać, żeby były bardzo jakieś tam używane intensywnie. No są jakieś tam zabrudzenia. A trochę przyświetla. Oświetlenie mi się troszkę popsuło. No ale tak jak, tak jak widać, no właśnie to światło, ale co tam. One się, one się ruszają. Coś też ostrości nie chcę to złapać, ale może tak się uda. O. No i to, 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 to się, to się rusza, na drugiej jest tak samo. No tak rozkręciłem. No i sobie tak patrzę, weryfikuję bez narzędzi, multimetru czy czegokolwiek. No i tak tutaj widać jest, że ten bezpiecznik był używany, tak? Że gniazdo było odkręcane. Gniazdo było odkręcane, jakikolwiek śrubokręt. No i ktoś go próbował wykręcić. No ja usterkę tą zobaczyłem wewnątrz, a nie spodziewałem się, że to, bo dopiero w momencie jak chciałem sprawdzić, czy bezpiecznik jest cały. Nie używając multimetru, tylko wykręcając bezpiecznik, tak? Bo oczywiście mogłem tutaj multimetr przyłożyć i sprawdzić, czy jest przejście. Bo najpierw to się właśnie ukazało, ukazało się takie, takie coś. O, nie w tą stronę. Takie coś, takie coś, takie coś. O. Nie będę omacywał, śrubokrętem ruszę. Takie coś właśnie, o.
To jest oderwane. Właśnie jak próbowałem odkręcić ten bezpiecznik, no to się takie, takie, takie coś działo. No i być może to komuś się spalił bezpiecznik i urwał sobie, ukręcił ten przewód. Tutaj widać jakieś takie opalenia. To nie jest... No muszę paluchami wmacać to. <laughs> No to drut jest aluminiowy, to oczywiście nie może być przylutowany do gniazda bezpiecznika, dlatego zaciśnięty tutaj konektorem i konektor, konektor przylutowany do e, gniazda. No to taka to weryfikacja na tą chwilę, ale to z, może się uda zobaczyć za chwilę, czy działa. No okej, to jest zrobione właśnie tak, przylutowałem to na szybko, ale też już wiem, że działa tylko jedno uzwojenie pierwotne i nie jest to przyczyna właśnie tego przełącznika. Coś tam, coś tam trzeba zajrzeć głębiej, ale to są takie wstępne oględziny właśnie, czy, czy warto się tym interesować i co tu, co tu zrobić. Tak, to jest włączone teraz do zasilania. I tak, w tą stronę nie daje napięcia, tak jak widać, to to jakieś tam znikome. W tą stronę coś tam sobie działa, tak. Czyli jeszcze właśnie muszę sprawdzić ten odczep pierwszy, tak, bo to, to co właśnie teraz włączam, to jest B O S T. Co tutaj jeszcze jest? Tak, to, to wyłączę z sieci, bo nie ma, nie ma potrzeby, nie będę sprawdzał w tej chwili, co jest dalej. Coś tam się dzieje, tak. Ale jak to będzie wyglądać dalej, to może kiedyś poinformuję. Co jeszcze tutaj jest takiego? Tak, to, to, to jest luźne. Tutaj właśnie przy tym boczniku, ten bocznik sobie olata, nie? Obmacam bocznik, on sobie tutaj lata. Także to nie jest przykręcone. Tutaj nie widać żadnych, żadnych, żadnych upaleń czy tego rodzaju rzeczy. No jeżeli to uzwojenie pierwotne, ten, to minimum będzie działać, być może tam jest jakieś inne uszkodzenie dalej. O ile da się naprawić to trafo, no pewnie się da, ale, ale właśnie to jest ten, ten, ten przewód. Obmacam go. Nie, nie wyłazi z transformatora. Być może, a właśnie, być może też jest przyczyna, że tutaj one nie są połączone.
Może tutaj jest właśnie jakieś słabe połączenie, bo to tak jak e, tak jak widać, e, to jest o zaciśnięte sobie. I, i, i. No być może już znalazłem usterkę. No, oba przewody niby się trzymają, ale to tak jak widać, o, ja ich sobie tutaj wyciągnąłem, przynajmniej ten. Czyli tak, bo tamto, nie no to w sumie bost jest mocniejszy, czyli krótsze uzwojenie, żeby zmniejszyć trzeba zwiększyć długość uzwojenia pierwotnego. No to zaraz zobaczymy taką o szyb, szybką, nieprofesjonalną naprawę. Może ktoś będzie miał jakieś tam jakieś tam e, obiekcje co do tego, tej, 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 tej naprawy. No ogólnie i tak e, to będzie naprawione inaczej, o ile będzie naprawione inaczej, bo to nie jest takie oczywiste. Tak jak Alter Ego napisał mi pod tamtym, pod tamtym filmem z tym, z tą pięćdziesiątką, że obudowa tylko fajna jest. No też się zgadzam, obudowa jest fajna, można tam sobie upchnąć fajne, fajne, fajne rzeczy. Hmm. No dobra, to jeszcze raz multimetr. No być może tutaj była przyczyna. Nie wiem, nie znam się. Dobra, woltomierz podpięty. To troszkę tak. Troszkę tak. I do sieci. I co pomogło to coś? No tutaj było. O. No i po naprawie. Tak jak widać. No nie będę tutaj podłączał jakiejś żarówki czy, czy coś. No w sumie mogę, no ale jak podłączę. Hmm. No i właśnie, no to są takie proste przyczyny, tak jak właśnie było widać, tak? Tutaj nie łączyło w tym, wyłączone jest sieć oczywiście, nie, nie łączyło w tym konektorze, dlatego to, co tutaj miałem w ręku, taka kostka, tutaj połączenie śrubowe aluminium, stąd połączenie już jakieś takie normalne, a nie takie, takie coś. No dobra, ale to tak to sobie ten... Zobaczymy, czy amperomierz się ruszy. Gdzie tutaj jest jakiś akumulator?
Dobra, akumulator jakiś jest. Z sieci jest wypięty. Jeszcze by pasowało to przynajmniej przykręcić, bo jak to nie jest przykręcone, to no to jakiś klucz miałem pod ręką chyba. Uh-huh. Ten? Nie ten. Jeszcze mniejszy. Czyli nie mam pod ręką klucza. A pewnie już tak. Większość nie ogląda, bo filmy są oglądane do, powiedzmy, statystycznie tam do trzech minut. No to sukces, jak ktoś ogląda to trzy minuty, no to, no to super, ale tak e, czyli nie interesuje go to. A jak kogoś nie interesuje, żebym się nie pojawiał mu w jakichś tam proponowanych, to wystarczy to ustawić sobie w opcjach i już mnie tam nie będzie. Nie będę zawracał głowy swoimi filmami, swoją osobą. No dobra. O, nawet, nawet amperomierz się ruszył. Jak widać. Mhm. No tutaj jeszcze tak, to teoretyczne zero, bo tak nie będę. Tak, bo tutaj można go wyzerować i tak oszukuję pewnie, czyli tak tutaj jest jakieś tam, o, spada sobie. Na drugim zakresie no też, też działa, no czyli no dwadzieścia cztery. Tutaj akumulator dwunastowoltowy A G M nawet jest podłączony, tak. Co to jest za, za prostownik? Ja tych prostowników tam naprawiłem już. Naprawiłem e, kilka. To jest taki, taki, kurczę, próbuję multimetr gdzieś wpiąć. To jest taki, taki prostownik dość, no chodź tutaj. Może się uda, jak nie wypadnie. Taki dość, to jest spokojny. On dochodzi tam do, do piętnastu voltów na właśnie tym pierwszym zakresie, także może, może, może być dobry. Znaczy może być dobry. No jest taki jak reszta tych prostowników, tylko właśnie główną wadą jest ten przełącznik, jak było widać w tamtym Solidzie pięćdziesiąt i takie połączenie właśnie tego aluminium z, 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 przez konektor z miedzią, tak? No to to było właśnie widoczne prawie, że na żywo. Także co, co, cóż więcej, no No ładuje, tak? On dojdzie gdzieś tam do, do piętnastu. Do A G M A się nie nadaje na pewno, bo robiłem, naprawiałem trzy takie prostowniki już na, na szybko, bo to są szybkie naprawy, bo montuje się właśnie takie kostki, żeby połączenia były śrubowe, tu już się powtarzam. I wtedy to fajnie działa. Tyle, cześć.